By to powiedzieć, z płytek jakichś czy coś. Nie wiem, tak mi się kojarzy z płytkami łazienkowymi. Um. Z Anniversary pamiętam coś, nie coś, że było coś pod tym całym tym, ale tu pod, pod tą świątynią, że był jakiś tunel. Ale tu to ja nie wiem, czy było to samo. Teoretycznie powinno być to samo, ale... O, jest! Znaleźliśmy. Świetnie. Cieszy mnie to niezmiernie. <laughs> Okej. Moment. Czyli wygląda to mniej więcej tak samo jak w Anniversary, tylko troszeczkę, że tak powiem, jest um, zmienione to miejsce w sensie, no nie wiem, w jakim sensie. Troszeczkę inaczej to wygląda. W dół, w dół, w dół, w dół! Otworzyliśmy sobie drzwi, więc teraz możemy iść, że tak powiem, do Tichocana po nasze znalezisko. Dobra. Wow! No, właśnie o tym mówiłam. <laughs> To są centaury. To jest jeden z najbardziej, z najsilniejszych przeciwników tutaj w grze. Yy, bo on strzela jakimiś wybuchowymi kulami, jeżeli dobrze pamiętam. Yy, jest dosyć mocny. W Anniversary zrobili go nieco, wydaje mi się, lepiej, bo yy, jest na niego sposób, że tak powiem, do pokonania. Tutaj w Tomb Raiderze raczej tego nie ma i po prostu trzeba strzelać, o ile pamiętam. No ale to jest jakby dwie odmienne epoki porównywać, więc też nie za bardzo można tak to robić, ale mówię wam, jak to wygląda z innej perspektywy, nie? Ale czekaj. A, widzicie? Wow.
O, o, kurde. <laughs> Źle. Trzeba to zrobić jakoś inaczej. Ale wiem, że trzeba na niego wyciągnąć raczej mocniejszą broń. To znaczy pewnie dałoby się go zabić zwykłymi pistoletami, ale jest on no, dosyć trudny do pokonania. Weźmiemy jeszcze apteczkę, mamy tego pełno. I na razie jednego mamy, ale potem chyba będzie drugi. No, gdzie ty idziesz? W tył. O, pod wodą te kule też działają, więc trzeba uważać, gdzie on jest. E, gdzie on zniknął? Dobra, to było dziwne. Ym, nie wiem, co się stało. Przecież go nie zabiłam. Tak? Żebym go zabiła tak szybko? To jest niemożliwe. Dobra, wchodzimy do tego grobowca.
A little late for the prize giving, no? Still, it is the taking part which counts.
Spadaj! Kurde. Ja ci dam. O. Wreszcie wykończyliśmy Piera. Normalnie. Ja wezmę jeszcze jedną apteczkę, jakby mnie, nie wiem, miał drugi zjeść centaur. No i co my od niego dostajemy? O tak, dostajemy magnumy wreszcie, proszę państwa. Tak, magnumy. Możemy szaleć. No nie wiedziałam, że od niego się dostaje. Ciekawe. Fajnie, fajnie. Mm. I dostaliśmy drugą część Skiona. Tak, bo on nam zabrał. I jeszcze oprócz tego klucz, który nam umożliwi wyjście stąd zapewne. Bez szwanku. O, tu był ten Skion. Sobie stał na podejście. W Anniversary też trochę to inaczej wyglądało. Ci, co grali, to wiedzą. Ci, co nie grali, to niech zagrają. <laughs> um, dobra. My się musimy dostać chyba tam. Do tej dziurki od klucza.
No, nie miałaś się uderzyć w głowę. Och, kobieto, kobieto, kobieto. Kobieto puchu marny. Okej. Jest jeszcze jakieś... O, tu są jakieś jeszcze dobrocie. Dobra, przejdziemy się. Naboje do magnumów. Zabieramy. I tu też naboje. A tu mamy apteczkę chyba, no. Zabieramy wszystko, ponieważ sekretów nie mam raczej. Jeden jakiś odkryłam gdzieś w połowie, ale <laughs> nie wiem, co to było właściwie, szczerze mówiąc. Dobra, jeszcze jeden zapisik. Już powoli kończymy ten poziom, tak mi się wydaje.
No.
Wiem, że no. <laughs> O, i tu mamy prawidłowy grobowiec y, Tichokana. Dziwne, że tego drugiego centaura nie było, kurde. Może jeszcze będzie, nie wiem.
Here lies Tihocan, one of the two just rulers of Atlantis, who even after the curse of the continent had tried to keep rule here in these barren other lands. He died without child, and his knowledge has no heritage. Look over us kindly, Tihocan.
Tak, mamy koniec Tichokana. Dla tych, którzy są ciekawi i nie zrozumieli tego, co Lara powiedziała, mniej więcej przeczytała napis na ścianie, który głosił, że Tihocan był jednym z dwóch sprawiedliwych władców Atlantydy. Tak, Atlantydy. Ha. I nie miał żadnych potomków. Umarł po prostu, nie, nie zostawiając żadnego dziedzica. W sumie nic więcej tam ciekawszego nie było.
A jednak żadnych sekretów nie znalazłam. W sumie się nie dziwię, nie wiem, gdzie one były. No i to by był koniec tego poziomu. Tak, i teraz jesteśmy wreszcie w Egipcie. Tak. <laughs> um, to jest poziom City of Khamoon. Um, w filmiku mniej więcej widzieliśmy, że Lara połączyła te dwie części Skionu, które żeśmy mieli. No, on nadal wygląda tak samo <laughs> tutaj, ale doznała wizji, dzięki której właśnie się znajdujemy w Egipcie, bo ona pokazywała, że trzecia część Skionu jest w Egipcie. Dlatego tu jesteśmy i dlaczego, dlatego będziemy tutaj działać i szukać tej trzeciej części. No, poziomy w Egipcie są bardzo fajne. Lubię je, choć już prawie ich nie pamiętam, tak piąte przez dziesiąte. No ale tak jak mówię, lubię Egipt i wszystko, co z nim związane. Mm, mm. Dobra, ale to już sobie zostawimy na następny raz. Mam nadzieję, że się w miarę podobało, że się nie gubiłam za bardzo i nie będzie ten filmik trwał e, pół godziny. To znaczy pół godziny. Filmik, no nie wiem. Z, z trzy godziny, o może tak. <laughs> Nie no, z trzy godziny to raczej nie. Dobra, to w takim razie dziękuję wam za oglądanie. Nie wiem, dlaczego ten centaur tak się dał szybko pokonać i dlaczego w ogóle było, był ich jeden, a znaczy był y, jeden centaur, a nie było ich dwóch, bo wydawało mi się, że było ich dwóch. Nas atakowało, a tu się okazuje, że jeden, albo się jeden skraszował, albo, yy, albo nie wiem, co z nim nie tak. <laughs> Um, dobra, no to dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Do kolejnych odcinków w ogóle z Tomb Raider jeden. No, cześć wszystkim.